Ty zapomnisz o letniej przygodzie, o ławeczce w zielonym ogrodzie, o czeremchach, co słodko pachniały i płatki w krąg sypały tak jak deszcz. O spacerach wśród łanów szumiących, o dniach parnych i nocach gorących, o altance wśród starych akacji, o kochance z wakacji też.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Nazywam się Maciej Klociński i pragnę Państwa poinformować o tym, że przypadł mi w udziale zaszczyt poprowadzić program Telewizji Żyrardowskiej. Program nazywa się Gwiazdy Piosenki Retro. I dziś w pierwszym programie opowiem Państwu o królowej polskiej piosenki, o pani Marcie Mirskiej. Marta Mirska naprawdę nazywała się Alicja Nowakówna. Przyszła na świat razem z naszą niepodległością w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Mieszkała przy ulicy Płockiej na Woli w Warszawie z rodzicami i siostrą. Tak się złożyło, że państwo Nowakowie wraz z córkami w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku przenieśli się do Wilna. I tam właśnie w Wilnie do domu państwa Nowaków przyszli żołnierze Armii Krajowej i Alicja Nowakówna, przysięgając na krzyż, stała się łączniczką Armii Krajowej i przybrała pseudonim Marta. To już Państwo wiedzą, skąd Marta. Z tym imieniem związana będzie już do końca swojego życia. Jak to się stało, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zaledwie dwudziestodwuletnia Marta Mirska zaczyna śpiewać piosenki? Namówiona przez swoje koleżanki, które bardzo w nią wierzyły, ponieważ słuchały czasem tego, jak ona podśpiewuje, namówiły ją do wzięcia udziału w konkursie. W konkursie, o którego istnieniu wszyscy dowiedzieli się za pomocą gazetowego ogłoszenia. Gazetowe więc ogłoszenie zdecydowało o tym, że Marta Mirska wystąpi, weźmie udział w konkursie. Jak wyglądał, proszę Państwa, ten konkurs? Wszystkie inne konkursantki były ubrane jak prawdziwe gwiazdy estrad. Występowały w futrach, w piórach, w długich, pięknych sukniach, w kapeluszach, a Marta Mirska poszła na ten konkurs ubrana bardzo skromnie, właściwie tak jak chodziła na co dzień. Pomyślała wówczas o sobie, co ty tu robisz, kopciuszku?
No i zaśpiewała. Ale zaśpiewała tak pięknie, że konkurs wygrała. Urzekła publiczność nie tylko interpretacją piosenki, ale swoim przepięknym głosem. Śpiewała głosem altowym. I zaśpiewała Tango Notturno, piosenkę z repertuaru Poli Negri, piosenkę, której nigdy potem nie nagrała. Bardzo szybko zaczęła występować w kawiarniach Wilna, z których to kawiarni najsłynniejszym był Sztral. Tam zaczęła brać udział w kabarecie Janusza Minkiewicza, kabarecie Ksantypa. Po jednym z występów przyszedł do niej za kulisy specjalny gość. Była to gwiazda kabaretów dwudziestolecia międzywojennego, gwiazda filmu dźwiękowego Hanka Ordonówna i złożyła jej osobiste gratulacje. Spotkanie Marty Mirskiej z Ordonką było bardzo krótkie, ale jednak odcisnęło ślad na jej twórczości, bo później, po latach, Marta Mirska nagrała tę piosenkę, która była wizytówką Hanki Ordonówny, piosenkę Miłość ci wszystko wybaczy.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćby się przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Po swoich pierwszych występach i sukcesach w Wilnie Marta Mirska w czterdziestym szóstym roku jedzie do Łodzi, gdzie spotyka swoich dawnych przyjaciół Ludwika Sempolińskiego, Edwarda Dziewońskiego, Antoniego Jaksztasa. I bierze udział w pierwszych audycjach radiowych. Śpiewa na antenie Radia Łódź, a przy fortepianie towarzyszy niezastąpiona Franciszka Leszczyńska. Pani Franciszka stwarzała niepowtarzalną atmosferę do śpiewania swoją grą. Tak po latach Marta Mirska wspominać będzie Franciszkę Leszczyńską. Kolejny rok, tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy, Będzie dla Marty Mirskiej znaczący, będzie to bardzo ważny rok w jej karierze. Otrzymuje, proszę Państwa, telefon. Kto do niej dzwoni? Dzwoni Mieczysław Wejman, dyrektor największej powojennej fabryki płyt gramofonowych. Płyt Mewa Melodie, fabryki, która mieściła się w Poznaniu przy ulicy Kościelnej siedemnaście. Oczarowany talentem Marty Mirskiej dzwoni i deklaruje: Pani Marto, nagramy każdą pani piosenkę, jaką tylko pani sobie zażyczy. I odtąd Marta Mirska, która oczywiście przyjmuje to zaproszenie, staje się prawdziwą gwiazdą wytwórni płytowej i ukazują się jej pierwsze płyty. Jedzie do Poznania i zaczyna nagrywać z orkiestrami takimi jak braci Łopatowskich, Henryka Czyża, Konrada Bryska. I tam właśnie w Poznaniu ukazują się jej pierwsze płyty. Jakie to były nagrania? Proszę Państwa, fabryka płytowa była to prawdziwa maszyna produkcyjna. Płyty tłoczono z dnia na dzień, powstawały bardzo duże ilości piosenek, właściwie każdego dnia. Fabryka zatrudniała i solistów, i zespoły instrumentalne, orkiestry jazzowe, tak to się wtedy mówiło. I absolutnie w tej fabryce nie było żadnego montażu, o tym nie mogło być wtedy mowy. Płyty, które produkowała, były to płyty odtwarzane z prędkością siedemdziesięciu ośmiu obrotów na minutę. Proszę Państwa, to nie jest płyta winylowa, to jest płyta szelakowa, bardzo krucha, wrażliwa płyta, która upuszczona na ziemię niestety roztrzaskuje się na drobny mak. Dlatego właśnie tych płyt zostało bardzo mało, bardzo mało zachowało się do dzisiejszych czasów. Takie właśnie płyty nagrywa Marta Mirska. W wytwórni Mewa nagrała pięćdziesiąt pięć piosenek, w tym dwie to były piosenki ludowe w duecie z pierwszym powojennym piosenkarzem Janem Ciżyńskim. Chciałbym zaprezentować Państwu teraz jedną z piosenek, które wtedy w Poznaniu nagrała Marta Mirska. Czy to już jest miłość? To tytuł tej piosenki. To kompozycja Zygmunta Karasińskiego do słów Oli Obarskiej. Posłuchajmy.
Lubię z tobą tańczyć, lubię z tobą być, ale nie wiem, czy to już jest miłość. Rozum mnie ostrzega, myśl za tobą biega i w tym całej treści jest zawiłość. Chciałabym przetańczyć z tobą życie swe, chociaż nie wiem, czy to już jest miłość. Wzrokiem ciebie pytam, myśli twoje chwytam, chcę przeczytać oczy twe.
Czytam, że na pewno lubisz mnie, czułością ujawniasz się. Czytam, że sam nie wiesz jeszcze tak jak ja, co znaczy ta miłosna gra. Lubię z tobą tańczyć, serce szczęściem drży, choć nie wiem jeszcze, czy to miłość. Jedno wiem na pewno, że w ramionach twoich niewymownie dobrze mi.
Mówiąc o historii Marty Mirskiej, nie sposób pominąć piosenki, która stała się jej wizytówką. Piosenki Henryka Jabłońskiego i Kazimierza Winklera pod tytułem Pierwszy siwy włos. Piosenki, w której sukces nie wierzyła sama Marta Mirska. Był to rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. Marta Mirska była jeszcze młoda, jeszcze nie mogło być mowy o żadnym siwym włosie, o żadnej żadnym przemijaniu, żadnej jesieni życia. Marta Mirska nie chciała śpiewać tej piosenki i dopiero Hanka Bielicka przekonała ją do tego, mówiąc: Marta, to będzie szlagier. I w listopadzie pięćdziesiątego czwartego roku w hali Gwardii na drewnianej estradzie przy akompaniamencie orkiestry Jana Cajmera, orkiestry tanecznej Polskiego Radia, Marta Mirska po raz pierwszy zaśpiewała słynny pierwszy siwy włos. I co się wówczas stało? Zachwycona publiczność domagała się aż czternastu bisów. Proszę sobie wyobrazić, że Marta Mirska bisowała po raz pierwszy tę piosenkę czternaście razy, a później do końca życia już w każdym koncercie musiała bisować przynajmniej trzy cztery razy ten utwór.
Babie lato wolno płynie przez jesienny park. Z dala ktoś na mandolinie kołysankę gra. Chodźmy, miły, pod nasz stary dąb, jakże kocham ciepło twoich rąk. Pomyśl, ile to już lat idziemy przez ten świat. Spostrzegłam dzisiaj pierwszy siwy włos na twojej skroni i muszę wyznać, że ten widok wzruszył mnie ogromnie.
Mam przecież w oczach dzień, gdy pierwszy raz ujrzałam ciebie. Pamiętam każde słowo, każdy uśmiech twój. Czas nie ostudzi ludzkich serc, gdy mocna miłość płonie. Caluję pierwszy siwy włos, co błysnął na twej skroni. Tak piękną mamy jesień, miły, cichą i pogodną. Spójrz, jak babiego lata płynie srebrna nić.
Proszę Państwa, Marta Mirska była wielką, jak nie największą gwiazdą piosenki lat pięćdziesiątych. Występowała na antenie Polskiego Radia, brała udział w licznych koncertach, śpiewała w salach wielkich, pięknych teatrach i w salach małych, a nawet w remizach strażackich. Śpiewała dla budowniczych M D M-u, śpiewała w przedszkolach i domach spokojnej starości. Jak to się stało, że tak wspaniała gwiazda doczekała tak smutnej starości? Cierpiąca na stenozę mitralną i inne choroby, na wadę serca, mieszkała przy Alei Wyzwolenia dziewięć w Warszawie, w mieszkaniu ciasnym, nieogrzanym, opiekując się swoim sparaliżowanym mężem Zbigniewem Reinigerem. Przyjaciele jednak y, pomagali jak tylko mogli. Y, Marta Mirska była w stałym kontakcie z Jerzym Miecznikowskim. Jerzy Miecznikowski to postać y, warta przypomnienia. Y, Dostarczał jej potas, lekarstwa i utrzymywał stałą korespondencję. Dzięki niemu nie czuła się taka samotna. Był to dyrektor Domu Kultury w Swarzędzu. Losem Marty Mirskiej zainteresował się ktoś bardzo znany, ktoś wpływowy. Dzięki swoim wpływom w mediach Bogusław Kaczyński zorganizował wielką akcję pomocową i miłośnicy talentu Marty Mirskiej, jej fani zaczęli wpłacać pieniądze po to, żeby Marcie Mirskiej było lżej, po to, żeby zapewnić jej ogrzewanie i dostarczyć potrzebnych środków do życia. Właśnie Bogusław Kaczyński jest autorem ostatniego wywiadu z Martą Mirską, którego to wywiadu Marta Mirska udzieliła mu w sali szpitalnej na Banacha w Warszawie, żegnając się ze swoją publicznością swoim czterowierszem. Ja mogłabym już nie pamiętać porywów serca i pragnień gorących. Mogłabym przeszłość rzucić w zapomnienie, gdybym zdołała zapomnieć wspomnienie. Serce pani Marty Mirskiej zgasło piętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.